Nowy Press już w salonach sprzedaży, a w nim Na zimno. Rozmowa z Iloną Wiśniewską. Zwyciężczyni konkursu na książkę reporterską roku radzi, by nie brać siebie zbyt poważnie, bo gdy zainteresowanie książką przeminie, z euforii można wpaść w dół. Blondynka w dżungli mediów. Beaty Pawlikowskiej film o depresji spowodował stadne reakcje hejterów i niektórych dziennikarzy. Żarty białego człowieka. Jeremy Clarkson felietonem o Meghan udowodnił, że nie można już szydzić ze wszystkich i wszystkiego. Żurnalistyka. Przeszłość żurnalisty nie jest oczywista, ale niewielu jego gościom to przeszkadza. O most za daleko. Kiedy polskie media przełamią tabu i zaczną otwarcie pisać o Janie Pawle II? Politbiuro.info. Samuel Pereira w portalu TVP Info uprawia mistrzowską propagandę. Jego kolegom to nie przeszkadza. Szukanie trzeciej drogi. Radio 357 i Radio Nowy Świat. Jak nie stracić starych słuchaczy i zyskać nowych. Pisancium TV. Do jakich sposobów uciekają się pracownicy TVP, by przytulić choć trochę z publicznych miliardów? DNA bada do dna. To w tym programie telewizji PBS Julia Roberts usłyszała, że nie powinna nosić swojego nazwiska. Sondaż na życzenie. Którym firmom badawczym media nie powinny ufać, zwłaszcza w tym roku. Początek rewolucji. ChatGPT wpływa na przyszłość branży reklamowej, PR i dziennikarskiej. A ponadto dwie sekcje specjalne. Metaversum, kompendium wiedzy na dziś oraz biura reklamy największych polskich mediów. Nowy Press do nabycia w salonach prasowych, e-kiosku oraz w App Store i Google Play.